Wow, ale przystojniak! Kurde, muszę go jakoś poderwać. O, siemka, widzę, że obydwoje lubimy się tak polansować w zimę w okularach słonecznych, co? O Jezu, przepraszam, nie wiedziałam. O, oh my god, o.
Ale ją wykręca. Sorry, mordko, ale coś ci się z twarzą dzieje. Na razie.
O my god, to on idzie. O my god, to ty, Tymon, mieszkasz w Koninie, ale tak naprawdę pochodzisz z Kucygradu. No i trenowałeś kiedyś curling w tym W F C Ustroń Dolny, no ale już nie trenujesz. Teraz za to studiujesz filozofię przyrody, grasz w wolnych chwilach w teatrze i pracujesz przy kompresji jabłek. O Jezu, to takie fascynujące. No i robisz w ogóle zakupy o dziewiątej albo dziesiątej, czasami o dziewiętnastej, zależy jaką masz zmianę w pracy. Na tej ulicy Nastawowej kupujesz tam pieczywo wieloziarniste, ciastka w polewie czekoladowej i wodę bardzo wysoko mineralizowaną. O Jezu, to co, umówimy się?
Wiesz co, ja muszę lecieć.
To jest napad, dzisiaj jesteś mój, przystojniaku.
Twoje błękitne oczy poznam zawsze. This is prank, bro.
O, widzę, że ktoś tutaj potrzebuje pomocy. Hejka. Spokojnie, ja ci pomogę. O Jezu. O Jezu, przepraszam, nie chciałam. Nie wiem, może cię do szpitala zawieźć, zadzwonię po taksówkę, cokolwiek.
Wiesz co? Ryj!
O, elo. Mordo, idziemy na jakąś bułę.
Ale szanowna pani, ja pani nie rozumiem.
Boże, szluga.
Ja, ja nie jem glutenu.
To wydupiej.
Ale proszę mi nie bić.
Halo, baza? Coś jest nie tak. Ofiara się nie nadaje. Mhm. Siemka, jeśli podobał wam się filmik, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, dlatego że jest dużo osób, które tego jeszcze nie robi, a ogląda filmiki.
I wpadajcie na pozostałe filmiki i odcinki Natsu i zostawcie coś na naszych Instagramach.